Witam widzowie, 7 września. Wybrałem się znowu na rowerowe łowy, moi drodzy. Jestem na placu szkolnym. Buszuję tu sobie. A tu mamy jedną buteleczkę już. Dwie puszki. I tutaj w tym koszu znalazłem również jedną butelkę, jedną puszkę. Dzisiaj nagrywam taki krótki film dla tych, którzy wolą zbieranie puszek od jazdy jakimiś kolejkami. Zobaczymy, co tu leży. A nocni puszkozbieracze chyba już wszystko wyzbierali. Pewno. Wszystko rozgrzebane. Miłego oglądania życzę. Filmik będzie miał jakieś 7-8 minut, więcej nie. Pozdrawiam wszystkich i życzę miłego weekendu. Jestem teraz po drugiej stronie szkoły. Śmieciuszki, śmieciuszki. Trzeba się tu rozejrzeć po tych krzakach. Tam widziałem jedną butelkę. Tutaj nie ma nic więcej, ale tam jest buteleczka. Zaraz ją podejmę. Tylko nie wiem, jak się do niej dostać. Tam leży, widzicie? A tu jest do plecaczka. Jestem teraz w parku, na parkingu, widzowie. Zaglądam do pierwszego kosza. I co tu mamy? Jedną za 8 i jedną za 15, moi drodzy. Tak to jest. Jakieś arabskie wesele tutaj jest. Zjechało się pełno gości i nawet mi coś zostawili. Jedna. Nie chcę ich pokazywać, bo oni też z kamerą teraz stoją. Ale przegrzebiemy tutaj ten kosz.
Nie, nie ma tu nic więcej. Tam zobaczcie. Weselicho. Wiecie, ile puszek tutaj znalazłem po tym weselu? Chyba z 5 albo 6. Elegancko. Zobaczcie, ile kwiatów dostali. Facet jeden samochód zamówili do ładowania tylko tych kwiatów. <laughs> Zobaczymy jeszcze, co po tych krzakach leży. Nie, nie ma nic. Młoda para już pojechała. To się nazywa o właściwym czasie być na właściwym miejscu, nie? Super. Znalazłem tu chyba 5, 6 albo 7 puszek jeszcze po tych imprezowiczach. Już nie będę tam zaglądał, jadę do skupu za chwilę. Moi stali widzowie znają ten kosz zapewne z pola golfowego. Zawsze przepełniony. Bez kaucji. A myślałem, że kaucja jest na to. Zobaczcie, jaki rozgardiaż. Przygód ciąg dalszy. Tutaj gdzieś widziałem puchę. O, tam leży monsterek, ale czy zwrotny? Tak jest. Jadę teraz dookoła takiego starego toru wyścigowego dla koni. Teraz jest na nim właśnie takie pole golfowe. I rozglądam się za puchami w rowie. Czy tam na poboczu. Na razie znalazłem jedną. Od czasu do czasu stoi ławka z koszem na śmieci. Tam też można coś znaleźć. W tym akurat nie ma nic.
Tam sobie ludzie grają w golfa. Wilku, ale dlaczego szukasz butelek po krzakach, a nie w centrum? Zobaczcie sobie ostatni film, to zobaczycie, ile można znaleźć puszek i butelek w centrum. A tu w krzakach mamy raz, dwa, trochę brudne, ale automat przyjmie. Trzy i cztery. Proszę Państwa. I jedziemy dalej. I cały czas jestem w tych samych krzakach. Proszę bardzo. Jedna piętnastka i druga piętnastka. Do wora. I nadal te same krzaki. Proszę bardzo. Sorry widzowie, ale na jednym filmie nie jestem w stanie wam pokazać wszystkiego. Tu jest kolejny strzał. Z tych samych krzaków, moi drodzy. Nie będę już was zanudzał. Zobaczcie. Sakwa już jest, no, pełniusieńka. Plecak również. Tu jest jeszcze jedna butelka. Jak coś większego po drodze znajdę, to wam pokażę. Jak nie, to się zamelduję spod automatu. Na razie. Widzowie, zrzuciłem balast 4,35, 7 września. Nie przyjęło mi tu trzech butelek, dwóch po coli i jednej po piwie, czyli 38 centów. Muszę gdzie indziej to oddać. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnego odcinka.